A pomagać będzie mi w komentarzu pan Jerzy Rusko, wiceprezes Wrocławskiego Klubu Sportowego Sparta, Towarzystwa Sportowego Sparta. Jesteśmy w tej chwili na stadionie w Bydgoszczy. Grupka wrocławskich kibiców, którzy przyjechali z nadzieją wygrania przed tym meczem. Szczerze mówiąc, nie wszyscy wierzyli, że Sparta może wygrać z aktualnym mistrzem Polski.
Jakie szanse ma lider rozgrywek tu na torze Mistrza Polski?
No oczywiście wygramy. Oczywiście wygramy. Powinniśmy wyeliminować Golloba. Jeżeli się to uda, to wygramy.
Tak, ci, którzy przyjechali na stadion, wierzyli, że wygramy. Na pewno tego samego zdania był i pan Jerzy Rusko.
Tak, oczywiście wierzyłem również z drużyną. Więc składy drużyn przede wszystkim Jankowski, Piekarski, następnie jest Zieliński, Tommy Knudsen, Darek Śledź, Piotr Baron, bardzo charakterystyczna twarz dla WTS-u Sparta, niedawno kontuzjowany Zbyszek Lech i Wojciech Załuski.
Oczywiście zespół wrocławski przyprowadził coach, pan Ryszard Nieścierek.
Z całej okazałości. Nieścierek. Drużyna Polonii Bydgoszcz. Skupień z 12 Jacek Gollob, z 13 Andy Smith, następnie młodzieżowiec Kamiński, Pechowiec Cieślewicz. Dlaczego Pechowiec, to Państwo zobaczcie w siódmym biegu. Sokołowski, rezerwowy oraz Tomek Gollob.
I już pierwszy bieg Załuski, Gollob, Lech i Bonin.
Proszę zobaczyć, jaka jest taktyka Tomka Golloba. Wyprowadził młodzieżowca Bonina na pierwsze miejsce, następnie przez cały wyścig asekurował, nie pozwolił parze wrocławskiej przejść poza trzecią pozycję. Więc pierwsze, drugie miejsce dla Polonii Bydgoszcz.
No i już na samym początku tych zawodów wydawało się, że będzie właściwie Polonia wygra ten mecz bez żadnych problemów. No ale nie uprzedzajmy wypadków. Oczywiście ci z Państwa, którzy byli, pamiętają, było to 20 czerwca w tym roku, ósma kolejka i popisowa jazda dwójki Polonii Bydgoszcz.
No było to duże uderzenie. 5-1 w pierwszym biegu to było bardzo mocne uderzenie. Ja akurat siedziałem koło działaczy Polonii Bydgoszcz i rozmowy, miny były bardzo uradowane, cieszyli się w tym momencie, ale jednak mecz zawsze trwa do końca.
Chyba byli zbyt pewni siebie i za chwilę drugi wyścig. Skupień, Baron, Gollob i Śledź.
I tutaj znakomite wyjście pary wrocławskiej.
Tak, jest to, można powiedzieć, rewanż od razu, mocne uderzenie pary wrocławskiej, pary, która przeważnie jeździ w tym składzie i jest nie do przejścia. Charakterystyczna pozycja Baron z lewej strony, Darek Śledź z prawej strony. Przy takim układzie i takiej jeździe zawodnicy na miejscach trzecim i czwartym nie mają szansy przejścia do przodu.
No i tutaj widać, że Jacek Gollob to jednak nie jest Tomek. Różnica klas między braćmi jest spora. W pierwszym biegu czas 66 sekund 35 setnych.
No po tym wyścigu stan meczu wyrówna się na 6-6.
Myślę, że to był bardzo ważny moment, że wrocławianie się nie załamali i jednak tutaj klasa Barona i Śledzia była bardzo wyraźna. No i charakterystycznie Baron na kole. I drugi bieg Knudsen, Schmidt, Zieliński i Kamiński. Przepraszam, trzeci bieg.
No tu muszę od razu powiedzieć, że Tommy Knudsen popełnił błąd na starcie i Andy Smith wyszedł przed niego, a już zawodnicy tej klasy jak Knudsen, Smith nie oddają prowadzenia. Oni nie robią błędów, podobnie do naszych zawodników, co Państwo jeszcze później zobaczycie, że pomimo dobrego startu przegrywają pierwszą pozycję po błędzie na którymś z wirażów. Tu trzeba podkreślić, że Zieliński spisał się znakomicie, zajmując trzecią pozycję, co pozwoli w tym biegu osiągnąć nam rezultat 3-3 i remis w tym meczu w ciągu dalszym.
A więc zapowiadają się emocje.
Tu właśnie para młodzieżowców Zieliński-Kamiński, z których lepszy jest nasz wrocławski Zieliński. Tor przygotowany był bardzo dobrze i raczej dla drużyny gospodarzy.
No to chyba nie nowość.
Nie, to jest specyfika sportu żużlowego.
I czwarty bieg. Gollob, Jankowski, Skupień, Załuski. Jankowski za Lecha.
Z tym, że to jest Jacek Gollob. Proszę zobaczyć, na prowadzenie wyjdzie Wojtek Załuski, drugi jest Skupień.
A jednak tutaj rutyna Wojciecha Załuskiego dała.
Rutyna, z tym, że no, trzeba być uważnym do końca. Wystarczy moment nieuwagi i można stracić pierwszą pozycję i punkty. Tak jak właśnie to w tej chwili zrobił Załuski.
Mecz w Bydgoszczy oglądało 8 tysięcy widzów. A więc jak na rangę meczu na szczycie chyba nie najwięcej.
To muszę powiedzieć, Morawskim Zielona Góra.
Myślę, że jutro podczas meczu z Morawskim powinno być 15 tysięcy.
Ja szacuję na 15-20 tysięcy widzów. Pogoda na pewno dopisze. Także zapraszamy na stadion na godzinę 18. Kasy będą czynne 2 godziny przed rozpoczęciem meczu.
I piąty bieg. Śledź, Kamiński, Baron i Smith.
No. Znowu popisowa jazda pary wrocławskiej Śledź Baron. Z tym, że ponieważ jadą z zawodnikiem światowej klasy Andy Smithem, tutaj już się nie bawią w blokowanie, tylko, jak Państwo zauważyli, Śledź ucieka do przodu, natomiast Baron starał się przyblokować Andy Smitha. No akurat na łuku tak wyszło, że Andy Smith go wyprzedził, drobny błąd, wyniesienie, ale w tej chwili układ 4-2 dla WTS Sparta jest bardzo pomyślny. Kamiński jest tutaj tylko cieniem. Darek Śledź nie popełnia żadnego błędu. No Darek Śledź ma to do siebie, że ostatnio właśnie zalicza tych sławniejszych zawodników i wygrywa z nimi.
Tak, tutaj w biegu piątym pokazał swoją klasę. Wygrał ze Smithem i 4-2 dla Sparty i kolejny remis. 15-15. Następny wyścig. Gollob, Tomasz Gollob, Knudsen, Bonin i Zieliński.
Proszę zauważyć, że Tomek Gollob nie bawi się już tutaj w osłanianie Bonina, tak jak to zrobił w pierwszym wyścigu, ponieważ jedzie tu zawodnik klasy jak Knudsen. I skupił się przede wszystkim na starcie. Wygrał start. Jest to zawodnik, w tej chwili najlepszy nasz polski zawodnik. Dorównuje klasie światowej. No, okaże się niedługo, kto jest z nich najlepszy. I on tutaj prowadzenia w takim momencie już nie odda. Tomek Knudsen musi tym razem zadowolić się drugą pozycją. Chciałbym zaznaczyć, że Krzysiu Zieliński doskonale spisze się w tym biegu. Zajmie trzecią pozycję, co pozwoli znowu ponownie obronić nam się. 3-3 w tym biegu będzie. I po biegu 18-18 dalszy remis.
Ten mecz ma bardzo wielkie znaczenie dla trenera Nieścieruka. On przecież pochodzi z Bydgoszczy i w ubiegłym roku Sparta przegrała wysoko, była to przegrana taktyczna, a w tym roku no, daliśmy srogi rewanż. Następny bieg.
Droga. To jest bardzo ważny bieg z uwagi na upadek zawodnika z numerem 15, jest rezerwowy Cieślewicz. Proszę, żeby Państwo dokładnie przyjrzeli się, jak to nastąpi.
Heniu Piekarski wchodzi z lewej strony, ponieważ miał lukę. Zawodnika postawiło, przerzuciło.
Prosimy realizatora o cofnięcie tej taśmy i pokazanie jeszcze raz tego upadku.
Rozmawiałem po meczu z Cieślewiczem. Okazuje się, że nie ma do nikogo pretensji. Sam uważa, że to jest jego błąd. I no tu tą wypowiedzi tej Państwo nie będziecie słyszeć, ona jest na dalszej części kasety, ale nie pozwalają warunki techniczne.
No zresztą tutaj widzieliśmy w tej powtórce, że Cieślewicz może mieć tylko pretensje do siebie, zachował się troszeczkę jak nowicjusz, zaryzykował, nie miał szans z tej pozycji wyprzedzić wrocławianina, no i efektem było złamane żebro.
Tak, ale to jest też, to, że w dalszej części ja to powiem. Proszę uprzejmie następny wyścig.
Wyścig ósmy, Baron, Bonin, Śledź i Gollob.
Ósmy.
Jak do tej pory remis 21-21, a więc sprawa wyniku jest wciąż jeszcze otwarta.
No, Tomek. To jest powtórzony wyścig siódmy. Powtórzony wyścig siódmy, gdzie Andy Smith jest na prowadzeniu, a para nasza Piekarski-Załuski zajmie dwa dalsze miejsca. W sumie będzie remis 3-3. Andy Smith ponownie wystartował jak rakieta i nie pozwolił przejść. Z uwagi na upadek Cieślewicza został on wykluczony, ponieważ spowodował przerwanie biegu.
A więc decyzja sędziego chyba trafna, chociaż kibice na stadionie mieli pretensje, ale to jest normalne zawsze u siebie na stadionie. Kibice czują się pokrzywdzeni, nawet kiedy wina jest ewidentna. I kolejny bieg, ósmy, Baron, Bonin, Śledź i Gollob.
Bieg ósmy. Gollob. Tym razem Tomek Gollob również nie bawił się w osłanianie swojego młodszego kolegi. Ucieka do przodu. Na drugiej pozycji Piotr Baron. Na trzeciej Darek Śledź. Jest.
No i na czwartej pozycji Bonin, który w zasadzie poza pierwszym wyścigiem, który wygrał dzięki Tomaszowi Gollobowi, niczego ciekawego nie pokazał w tym meczu.
Tak, to były jego jedyne punkty zresztą w tym meczu zdobyte. Zobaczyć, jak nienagannie prowadzi Tomek maszynę. Tutaj nie ma możliwości jakichkolwiek przejść. To ma bardzo szybko ma tą maszynę. To jest.
Ja myślę, jakby on reprezentował polski zespół tutaj podczas indywidualnych mistrzostw świata na żużlu we Wrocławiu, na pewno stanąłby na podium. No ale wyniki w ubiegłym sezonie niestety, proszę, tutaj popisowa jazda i Gollob zdobywa kolejne punkty. 3-3 i 24 do 24. Kolejny bieg dziewiąty, Zieliński, Skupień, Knudsen i Gollob.
Ale Jacek.
I Jacek Gollob, tak.
No, tu w tej chwili Tommy Knudsen proszę spokojnie wyszedł na pierwsze miejsce.
Spokojnie,
Zieliński był na drugiej pozycji.
ale Jacek Gollob tam napiera bardzo.
Bardzo napiera. Ja to miałem pretensje do Tomy Knudsena, że nie zaczekał na swojego młodszego kolegę i partnera z drużyny i nie osłaniał go, podobnie jak robił to Tomek Gollob w pierwszym wyścigu. Ponieważ Krzysiu Zieliński jest młodym zawodnikiem, no, zdarza mu się popełnić drobne błędy, a w takich spotkaniach te drobne błędy kończą się po prostu stratą dobrego miejsca.
I ja myślę, że usprawiedliwieniem dla Knudsena była stawka tego spotkania. Zresztą oni też nie mają takich częstych tych kontaktów jak zawodnicy, którzy na co dzień trenują ze sobą. Także
Proszę zauważyć czwarte okrążenie. I właśnie na tym okrążeniu Zieliński traci swoją drugą pozycję na rzecz Jacka Golloba.
ale i tak wygrywamy ten bieg 4-2 i 26-28.
4 biegi.
W dziewiątym biegu przechodzimy na prowadzenie. Kolejny bieg.
Bieg dziesiąty.
Śledź, Smith, Załuski i w miejsce Bonina Sokołowski.
Sokołowski. Tym razem Andy Smith zrewanżował się Darkowi Śledziowi już na starcie, odskoczył mocno do przodu. I ja wiem, że na pewno już mu te ani Darek, ani Załuski nie zagrozi. No chciałbym tu wspomnieć, że jednak sprzęt tu odgrywa wielką rolę. Proszę zobaczyć, jak szybka jest maszyna Andy Smitha, a jak Załuskiego. Tu chciałbym już powiedzieć, że w tej chwili WTS już ma sponsora dla Załuskiego.
Czy może pan zdradzić tą tajemnicę, kto jest sponsorem Załuskiego?
Mamy... Mogę. Jest to firma Softronic. Dzięki tej firmie będziemy mogli w tej chwili zakupić motor nowy dla Załuskiego, co na pewno pozwoli nam na ponownie osiągnięcie tak dobrych wyników, jak to było na początku sezonu. Jednak silnik tutaj w tym sporcie decyduje bardzo dużo. Umiejętności zawodnika są na drugim miejscu.
No i Smith wygrywa Załuski, Śledź jest drugi, Załuski trzeci, kolejny remis i w dalszym ciągu dwupunktowa przewaga zespołu Sparty, bieg 11, Gollob, Zieliński, Jacek i Tomasz Gollob, no i Piotr Baron.
Proszę zobaczyć, jak popisową jazdę prezentuje para braci Gollobów.
Start. Tomek startuje lekki, można powiedzieć, składa się trochę później wiraż, co powoduje wyjście bratu Jackowi na prowadzenie i ta para jest w tej chwili nie do przejścia. No, tu wynik 5-1 dla gospodarzy dawał im prowadzenie 34-32 i już sądzili gospodarze, że w tym momencie przełamali wynik meczu i układ dalszych biegów był faworyzowany dla nich.
Tak, to był bardzo nerwowy, bardzo ważny moment w tym, ale w następnym biegu jechał Knudsen z Piekarskim, a więc no, dwaj bardzo dobrzy profesjonaliści, powiedziałbym. Mam tutaj na myśli i Piekarskiego, i Knudsena, ale ten wyścig no, w zasadzie był porażką.
Proszę bardzo, to jest właśnie ten wyścig 12. Proszę zauważyć start. Knudsen przechodzi jako pierwszy, Piekarski jako drugi. Henryk Piekarski jest doświadczonym zawodnikiem, on sobie już nie pozwoli odebrać drugiego miejsca i tu w tym wyścigu akurat Tommy Knudsen zaczekał na swojego partnera, co od razu pozwoliło na zaprezentowanie jazdy parami. Proszę zauważyć, od następnego.
Tak, to co pan zarzucał wcześniej Knudsenowi, tutaj Knudsen zachował się.
Proszę zobaczyć, Knudsen zwolnił, czeka na partnera i w tej chwili drużyna przeciwna nie ma szans przejścia tej dwójki. Była to odpowiedź na 5-1 Gollobów. Ja przynajmniej odczułem na stadionie, że w tym momencie działacze Bydgoszczy się załamali. Było to bardzo mocne uderzenie.
Skupień i Kamiński byli tylko tłem dla wrocławskiej pary. 5-1 i 37-35. Przechodzimy ponownie na prowadzenie.
W takim meczu jak ten odskoczenie 4 punktami jest już bardzo duże. Proszę zobaczyć, że mamy dopiero 2 punkty przewagi. 37-35.
Piekarski, Baron, Schmidt i Sokołowski. Bieg 13.
I znowu Andy Smith na pierwsze miejsce wychodzi zaraz po starcie. Start ma naprawdę atomowy. Andy Smith pozwolił sobie w tym meczu tylko na jedną porażkę i to właśnie z Darkiem Śledziem. Piekarski na drugiej pozycji, na trzeciej pozycji Piotr Baron. A Piotr coś na ostatnich meczach ligowych nie bardzo wychodzą mu start. I nadrabia później to wszystko szybką jazdą, ryzykowną jazdą. Jeżeli Piotr poprawi start, powinien ponownie znaleźć się w ścisłej czołówce WTS.
No, myślę, że jest.
Ja na niego liczę. Ja liczę, że jutro Piotr przywiezie na pewno około 12 punktów. Najmniej 12 punktów.
Po tym wyścigu gospodarze próbowali taktycznych rozwiązań. Trwa dość długa przerwa, prawie 20 minut. To próbowano wymieniać motocykle, w ten deseń sprowokować jakąś nerwowość w drużynie wrocławskiej. Proszę zauważyć, że zawodnik Skupień jedzie nie na swoim motorze, tylko na motorze Tomka Golloba. Nawet to chcieli
A więc bieg 14, Śledź, Sokołowski, Załuski i
Skupień zobaczyć, ale para wrocławska również nie pozwoliła tutaj w tym wyścigu na to, żeby Skupień z partnerem zagrozili nam i zwyciężyli. Wojtek Załuski ucieka do przodu, ponieważ on miał za zadanie wygrać ten wyścig, żeby zdobyć 3 punkty. Natomiast Darek Śledź przejął na siebie tu obowiązki walczenia. I proszę zobaczyć, jego walka jest blokowanie. Blokowanie trzeciej pozycji, żeby z trzeciej pozycji Skupień nie mógł przejść do przodu. W wypadku nawet porażki 4-2 dałoby nam również to zwycięstwo.
No i w tym momencie już trener Nieścieruk cieszy się w boksie, bo tak jak jadą w tej chwili, to wynik na 1 do 5 i no, sprawa zwycięstwa jest
Ponieważ w ostatnim... No był to knockout. W tym momencie był knockout, a akurat trener Nieścieruk znajduje się w tym momencie na murawie, na środku. Bardzo przeżywa zawsze ten mecz. Każdy mecz zresztą.
1 do 5 i wygrywamy 45 do 39 i radość trenera, któremu tak bardzo zależało pokazać się w swoim mieście, tam gdzie spędził tyle lat, tam gdzie właściwie walczył o prymat z papą Gollobem i właściwie swoją klasę mógł pokazać dopiero we Wrocławiu w WTS Sparcie.
Proszę bardzo. Proszę zauważyć, że w tym wyścigu jest rewanż Knudsen-Gollob.
Bieg ostatni. Knudsen, Gollob, Piekarski i Jacek Gollob.
Tommy Knudsen już w parkingu powiedział, że on ten wyścig musi wygrać. Chciał, żeby zrewanżować się Gollobowi za porażkę w wyścigu szóstym, co mu się w pełni udało. Pozostali w tym wyścigu Piekarski i Jacek są tylko tłem dla tej pary. No tu trzeba powiedzieć, że jednak Piekarski zachował się doskonale, zajmując trzecią pozycję i pozwolił WTS-owi Sparta wygrać ten bieg 4-2 i cały mecz 49-41. W ogóle różnica 8 punktów wynikła dopiero w dwóch ostatnich wyścigach, gdzie zdobyliśmy 6 punktów. Cały mecz był bardzo wyrównany, zachowała się różnica 2 punktów dla jednej lub dla drugiej drużyny.
Ja myślę, że ten wynik i postawa naszych chłopców w Bydgoszczy świadczy o tym, że jest to już zespół dotarty i właściwie trener Nieścieruk osiągnął to, czego chciał, a potwierdzeniem tego będzie jutrzejszy mecz, na który Państwa serdecznie zapraszamy. A oto wywiad z Tommy Knudsenem.
Tommy powiedział, mecz był fair. Podczas szóstego wyścigu Gollob był lepszy, ale miałem szansę zrewanżować mu się w biegu 15 i wygrałem dzięki dobremu startowi.
I'm happy that I managed to beat him once as well.
Ten mecz był bardzo ważny i Sparta musiała go wygrać.
Czułem, że to spotkanie będzie meczem na szczycie i każdy będzie chciał pokazać, na co go stać. Wygrana z Polonią to dobry początek, aby stać się najlepszą drużyną w lidze.
Potwierdzeniem jest pozycja wrocławskiej Sparty. Prowadzi Sparta 12 punktów, na drugiej pozycji Morawski i tutaj trener Nieścieruk zadowolony.
Czy przyjechał pan do Bydgoszczy po zwycięstwo?
Słuchajmy, co powie.
Muszę powiedzieć, że bardzo mi zależało na zwycięstwie, ale tak na takie pytanie bym nie odpowiedział, bo po prostu w sporcie jest wszystko możliwe. Nie byłem przekonany, że wygramy, ale bardzo chciałem.
Jak to było? Czy to się udało wygrać, czy po prostu Sparta była lepsza w pańskim odczuciu?
W moim odczuciu w tym meczu byliśmy lepsi. Muszę powiedzieć, że od poniedziałku mieliśmy takie zgrupowanie nie związane z jazdą na motocyklach żużlowych, tylko właśnie z takimi sprawami odprężenia psychicznego zawodników. I nam się to udało. Pojechali na luzie, odbudowaliśmy Wojtka Załuskiego, bo ostatnie dwa spotkania miał bardzo, bardzo słabe. Także i tutaj akurat praktycznie wszyscy pojechali. Nawet Krzysiu Zieliński, młody junior, który dopiero wchodzi do zespołu, pojechał znakomicie. Nawet mógł z Jackiem Gollobem wygrać tutaj. Także jestem zadowolony z postawy swoich zawodników.
Czyli zespół Sparty nie ma zamiaru opuszczać fotela lidera.
<laughs> Na pewno nie chcielibyśmy, ale jak to mówił Jan Ciszewski, dopóki piłka w grze, to jest wszystko możliwe. Dziękuję.
Proszę pana, no jestem zadowolony z tej dwójki, która ma wystąpić w niedzielę w Toruniu, jestem zadowolony. Uważam, że Piotruś Baron zrobił swoje, bo asekurował zawodnika wspaniale. Wie, co to jest jazda parami. Jeżeli chodzi o Golloba, no to nie można tutaj mu nic zarzucić. Przegrał jeden bieg z Simpsonem, zawodnikiem światowym, także jestem zadowolony z tych.
Panowie, jak oceniacie ten niełatwy w końcu pojedynek na torze Mistrza Polski?
Cieszymy się z tego, że skończył się tak, jak się skończył. I ja myślę, że cała nasza drużyna zasłużyła na słowa uznania i jesteśmy po prostu bardzo szczęśliwi.
Co pan sądzi?
Było bardzo ciężko, no ale wygraliśmy, udało się. Co więcej można powiedzieć? Chyba już nic.
Dziękować panu Jerzemu Rusko za pomoc w fachowym komentarzu, firmie Jurex za przywiezienie tej kasety, bo właśnie dzięki tej firmie oglądaliście Państwo tą relację i zapraszam jutro na Stadion Olimpijski, godzina 18, godzina 18, mecz na szczycie, Sparta Wrocław, Morawski Zielona Góra. Do zobaczenia, do usłyszenia jutro na stadionie. Dziękuję.
Dziękuję.